Osoby, które zaczynają nawadniać swoje ciało wysokiej jakości wodą, wodą żywą, zaczynają zauważać przypływ energii, lepszy sen, budzą się wypoczęte, uśmiechnięte, radosne, poprawiają się koncentracja, są lepsze procesy myślowe, redukują się bóle w ciele, bóle stawów, mięśni, kręgosłupa, bóle głowy, migreny. Poprawia się perystaltyka jelit, cofają się zaparcia, są wypróżnienia każdego dnia. Włosy, skóra, paznokcie są mocniejsze, piękniejsze, bardziej lśniące. Paznokcie przestają się rozdwajać, łamać. Włosy są lśniące, długie.